Jest z nami pierwszy gość poranka, Janusz Życzkowski, reporter Telewizji Republika i Radia Republika. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panom redaktorom, dzień dobry państwu.
No właśnie, jak wygląda teraz sytuacja na granicy, co działo się w nocy, bo już się przyzwyczaiłem, że rano trzeba popatrzeć, co się działo w nocy na granicy polsko-niemieckiej.
To znaczy tak, w tej chwili nie ma informacji ze strony strażników ruchu obrony granic, czy jakiejś dokumentacji, które mogłyby wskazywać na jakieś, nie wiem, czy łamanie prawa, czy tego międzynarodowego, czy wydalenia. To oczywiście jest, te informacje spływają i jest różna ich intensywność. Wczoraj w ciągu dnia było więcej takich przypadków. No dziś z nocy to możemy powiedzieć tylko tyle, że Robert Bąkiewicz i Jacek Wrona odwiedzają te posterunki strażników społecznych, bo publikują filmy właśnie na Facebooku, tak.
Bo jesteśmy świadkami powstawania pewnego, nawet ośmielę się stwierdzić, ruchu społecznego, który chce obrony polskich granic. Jak ci ludzie przyjmują te fale obelg, które uśmiechnięta koalicja i lewicowa prasa i media tak rzucają w ich kierunku?
No i media mainstreamowe.
No i jak przyjęli fakt, że obaj prezydenci Rzeczpospolitej, ten urzędujący i prezydent elekt, jednoznacznie stanęli murem za obywatelami Rzeczpospolitej.
To znaczy, no, to myślę, że jednoznacznie to jest dla nich bardzo duże wsparcie i też to są ludzie, którzy chyba tego rodzaju sytuacja, znaczy ta sytuacja, w której ktoś atakuje za działanie, za to, że się broni kraju, to tylko wzmacnia i motywuje jeszcze do większej pracy.
A te obelgi co?
Poza tym
Już po prostu to spływa po Polakach? Że to rasiści, faszyści, czarne podniebienie mają w ogóle.
No wczoraj pani Porowska na przykład, minister, o której dopiero się wczoraj dowiedzieliśmy, no, na jednym z kanałów, no naprawdę dołożyła do pieca bardzo ostro, żeby
tak.
I co?
zaatakowała bardzo ruch.
Jak oni na to reagują?
To tak jak powiedziałem, dla nich to jest mobilizacja do dalszej pracy, do takiej, no do ciężkiej służby, trzeba też powiedzieć. Oczywiście oni tam są w grupach, oni też wzajemnie się wspierają, no są podekscytowani też tym, że mogą coś takiego namacalnego zrobić dla kraju, także to jest, myślę, wszystko wszystko dla nich, no, to nie jest sytuacja, która by jakoś ich strasznie przygniatała. Poza tym czują to wielkie wsparcie społeczne, bo jak się przegląda fora, jak się czyta, no już nie wspominając właśnie o tym takim pięknym wsparciu ze strony panów prezydentów, no to większość społeczeństwa jest za tymi ludźmi.
I to jest ważne, tak.
I ja z naszych obserwacji, zresztą ja też pytam strażników zawsze, mówię, jak to jest, bo spotykacie się z reakcjami, ile jest za, ile jest przeciw. Na 10 osób 8 jest zdecydowanie zwolenników, dwie pokręcą nosem, z czego jedna mniej, a druga bardziej, prawda? Także to jest ta właśnie skala zjawiska.
No właśnie, a jak ci strażnicy społeczni przyjęli informację o wprowadzeniu, rzekomo wprowadzeniu, zobaczymy teraz jak to będzie, tych kontroli granicznej ze strony polskiej. No bo właśnie, bo natychmiast pojawiły się zupełnie inne <laughs> informacje.
O wspólnych kontrolach polsko-niemieckich.
Tak, tak.
Tak, o wspólnych kontrolach polsko-niemieckich. To może tak, znaczy oczywiście pojawiła się zaraz takie przypuszczenie, domniemanie, <laughs> graniczące z pewnością w świetle tego, co za chwilę powiem, że tam może dojść do wypychania po prostu strażników z okolic przejść granicznych, bo sam Donald Tusk powiedział, że to jest problem, prawda? Te bojówki, prawda, to, co się dzieje na granicy w kontekście właśnie tego społecznego ruchu, to jest problem, no bo Tuskowi to się w głowie nie mieści, prawda? <laughs> Żeby nie zacytować kandydata byłego w wyborach prezydenckich, gdzie mu się to nie mieści.
No.
No to jest dla niego problem polityczny przede wszystkim, bo chyba z tej perspektywy on na to spogląda.
Tak, tak. Oczywiście, bo to jest temat, który ogniskuje uwagę Polaków, ale też jednoczy Polaków, tak? Bo kwestia bezpieczeństwa, kwestia tego, co się dzieje na granicy zachodniej, to większość z nas po prostu wokół tego tematu się potrafi zjednoczyć, a takie tematy, które jednoczą Polaków, są Tuskowi bardzo nie na rękę. No i teraz kwestia tej kontroli samej w sobie, bo też próbujemy dowiedzieć się, jak ona będzie wyglądać i wczoraj była kontrola poselska w oddziale Straży Granicznej w Zgorzelcu. Tam pani marszałek Witek była też z posłami Prawa i Sprawiedliwości. Jednym z pierwszych ustaleń tej kontroli jest fakt, że Straż Graniczna nie wie, jak to <laughs> będzie wyglądać, że z taką rozbrajającą szczerością ci strażnicy powiedzieli właśnie tym parlamentarzystom, że no może wy coś wiecie, to przekażcie.
Może się do poniedziałku dowiedzą.
Tak.
No to.
Natomiast przynajmniej na Dolnym Śląsku była już zorganizowana jedna konferencja prasowa przez wojewodę. Dzisiaj zdaje się, że ma być druga. I podczas tej pierwszej no, nie za wiele się dowiedzieliśmy, poza tym, że będą trzy przejścia graniczne, na których będzie stała kontrola, czyli tak powiedzmy sobie, i to jest jednym tych przejść będzie na pewno Zgorzelec. A pozostałe przejścia graniczne, no to jest określone, że to będą takie lotne, takie jakieś kontrole, powiedzmy sobie.
Wolna Amerykanka.
Tak.
Trzy stałe punkty kontrolne. No to rzeczywiście to
Tak. Będą trzy stałe, a w tych pozostałych będą po prostu jakieś takie lotne brygady, będzie tam wsparcie właśnie wojskami obrony terytorialnej.
mam nadzieję, że uśmiechnięta ta brygada.
Tak, żandarmerii wojskowej również, tak.
<laughs> Musimy stawiać kropkę. Dziękuję serdecznie. Janusz Życzkowski, reporter Radia Republika i Telewizji Republika, był z nami skoro świt.